Mogę oddychać.
Pomocy! Szybko, zadzwońcie po karetkę.
Cześć, tu zespół kanału Świat Ludzkich Historii. Każda historia na tym kanale to nowa opowieść, przygotowana specjalnie dla Was. Zapraszamy! Wysoko nad panoramą miasta, w biurze z widokiem na szklane dachy wieżowców, siedziała Laura Nowicka, najpotężniejsza kobieta w branży biotechnologicznej. Jej firma, Novacell Industries, była symbolem postępu, inwestowała miliardy w technologie medyczne, które miały wydłużać ludzkie życie. Na zewnątrz widziano ją jako zimną, perfekcyjną ikonę sukcesu, kobietę, która nigdy się nie uśmiechała, ale jednym podpisem zmieniała losy tysięcy ludzi. Jednak w jej prywatnym świecie wszystko zaczynało się sypać. Miała wszystko, majątek, władzę, luksusowe życie, ale brakowało jej jednej rzeczy – zdrowia. Od miesięcy ukrywała przed światem postępującą chorobę serca. Lekarze z najlepszych klinik w Zurychu i Bostonie rozkładali ręce. Choroba postępowała, a każdy dzień mógł być jej ostatnim. Laura udawała, że wszystko jest w porządku. Wchodziła na scenę, przemawiała o nieśmiertelności technologicznej, a potem zamykała się w gabinecie, łapiąc oddech i modląc się, żeby nikt nie zobaczył, jak jej ciało odmawia posłuszeństwa. Pewnego wieczoru, podczas konferencji w Warszawie, wydarzyło się coś, co miało zmienić jej życie. Gdy prezentowała nowy projekt sztucznego serca, nagle zbladła, zachwiała się i upadła na scenę. Publiczność zamarła. Kamery natychmiast uchwyciły moment, w którym miliarderka, symbol siły, osuwa się bezwładnie w ramiona ochroniarzy. Szpital, syreny, lekarze. Wszystko działo się błyskawicznie. Najlepsi kardiolodzy w kraju stanęli przy jej łóżku. Przez 3 dni walczyli, stosując najnowsze procedury, eksperymentalne leki, maszyny o wartości milionów dolarów. Ale jej serce, to samo, które napędzało imperium, zaczynało gasnąć. Wieść o jej stanie obiegła świat. Media, inwestorzy, pracownicy, wszyscy czekali. I wtedy w tłumie ludzi przed szpitalem pojawił się mężczyzna w zniszczonej kurtce, trzymający za rękę małą dziewczynkę. To był Michał Stępień, samotny ojciec, który codziennie pracował w szpitalnej stołówce jako pomoc kucharza. Nie wiedział, dlaczego tam poszedł. Jego córka, 7-letnia Lena, leczyła się wcześniej w tej samej placówce z ciężkiej infekcji. Dzięki jednej decyzji lekarzy, wtedy jeszcze kierowanych przez fundację Laury Nowickiej, dziewczynka przeżyła. Michał czuł wobec niej ogromny dług wdzięczności. Kiedy więc usłyszał, że ta sama kobieta walczy o życie, coś w nim drgnęło. Widział przez szybę jej twarz, blada, bez wyrazu, otoczona kablami i aparaturą. Lekarze wychodzili z oddziału, kiwając głowami. Mówili, zrobiliśmy wszystko. Ale Michał nie mógł tego przyjąć. W głowie miał tylko jedno zdanie: nie można pozwolić, żeby ktoś, kto uratował moją córkę, teraz umarł samotnie.
Wszedł po cichu do kaplicy szpitalnej, klęknął i wyszeptał modlitwę, której nie mówił od lat. Wtedy przyszła mu do głowy myśl, szalona, irracjonalna, ale tak silna, że nie mógł jej zignorować. Zrobi coś, czego nikt się nie odważy. Noc była cicha, a w szpitalu zapadła dziwna cisza, taka, która poprzedza tragedię. W oddziale intensywnej terapii aparatura przy łóżku Laury zaczynała piszczeć nieregularnie. Lekarze przygotowywali się na najgorsze. Jej serce zatrzymało się po raz drugi w ciągu jednej godziny. Ordynator wydał polecenie: zatrzymujemy procedury po 15 minutach, jeśli nie wróci tętno. To miała być definitywna granica. Za szklaną szybą, wśród tłumu personelu, stał Michał. Wiedział, że nie ma prawa tam być, był tylko kuchennym pomocnikiem, człowiekiem z marginesu systemu. Ale kiedy patrzył, jak ciało kobiety, która uratowała jego córkę, słabnie, coś w nim pękło. Bez planu, bez zgody, z sercem bijącym jak młot, wszedł do sali reanimacyjnej. Ochrona zamarła, może dlatego, że wyglądał jak ktoś, kto nie chce zrobić krzywdy, a raczej błaga o chwilę. Lekarze krzyczeli, ale on podniósł ręce, mówiąc tylko jedno zdanie. Proszę, dajcie mi minutę. Wiem, jak ją przywrócić. Zapanowała konsternacja. Ktoś już miał wezwać ochroniarzy, ale w tym momencie monitor serca znów zasygnalizował płaską linię. Czas się kończył. Główny lekarz, zdesperowany i zmęczony, skinął głową. Jedna minuta. Nic to już nie zmieni. Michał podszedł do łóżka. Jego dłonie drżały. Z kieszeni wyjął mały pojemnik, stary, metalowy flakonik po lekarstwach jego córki. W środku był domowy roztwór ziołowy, który jego babka używała przy zatrzymaniu akcji serca u zwierząt, dziwna mieszanka miodu, jodu i ekstraktu z rzadkiego korzenia, który miał działanie stymulujące układ krążenia. Nigdy nie wierzył, że działa na ludzi, ale wtedy nie miał nic do stracenia. Wlał kilka kropel do jej ust, po czym, z wyczuciem, które zdobył, ucząc się u ratowników medycznych podczas krótkiego kursu dla wolontariuszy, rozpoczął resuscytację manualną. Lekarze patrzyli w szoku. Pan zwariował! Krzyknął jeden z nich. Może, ale ona jeszcze nie skończyła. Odpowiedział Michał, a jego głos drżał, ale nie z lęku, tylko z determinacji. Minuty mijały. Gdy licznik na monitorze osiągnął granicę, którą mieli zakończyć procedurę, nagle piknięcie. Jedno, drugie i potem kolejne. Serce Laury zaczęło bić. Nikt nie wiedział, co się właśnie stało. Lekarze rzucili się do pracy, sprawdzając parametry. Jeden z nich szepnął, to niemożliwe, po tylu minutach bez tętna. Michał, drżący, opadł na krzesło. Wiedział tylko jedno, kobieta żyje.
Wieść o cudzie z sali intensywnej terapii rozeszła się po całym szpitalu w ciągu godzin. Media, które już miały gotowe nekrologii, musiały je wycofać. Kobieta, którą świat uważał za martwą, zaczęła samodzielnie oddychać. Nazajutrz, gdy Laura otworzyła oczy po raz pierwszy, zobaczyła twarz mężczyzny, którego nigdy wcześniej nie widziała. Kim pan jest? Wyszeptała. Nikim ważnym, odpowiedział. Ale pani firma kiedyś zapłaciła za leczenie mojej córki. Dzisiaj tylko oddałem dług. Patrzyli na siebie w ciszy. On, zmęczony, zniszczony życiem, ale z oczami pełnymi wdzięczności. Ona, kobieta, która po raz pierwszy od lat zobaczyła człowieka, nie pracownika, nie inwestora, nie wroga. I wtedy zrozumiała, to nie lekarze, nie maszyny, nie pieniądze ją uratowały. Tylko serce człowieka, którego świat nigdy nie zauważył. Minęły tygodnie od dnia, który nazwano w mediach cudem z Nowacellu. Laura Nowicka wracała do zdrowia, choć nie do końca rozumiała, jak to możliwe. Jej lekarze wciąż powtarzali, nie mamy naukowego wyjaśnienia. Leki, które przyjmowała wcześniej, nie tłumaczyły nagłego powrotu akcji serca. Wszyscy mówili o tajemniczym mężczyźnie z oddziału. Dziennikarze próbowali go znaleźć, ale Michał unikał rozgłosu. Po tamtym dniu po prostu wrócił do kuchni, do swojego zwykłego życia, obierania ziemniaków, gotowania dla pacjentów i zmywania naczyń, jakby nic się nie wydarzyło. Laura jednak nie mogła o nim zapomnieć. W nocy budziła się, słysząc echo jego słów, dzisiaj tylko oddałem dług. Czuła, że ktoś, kto oddał jej życie bez oczekiwania czegokolwiek w zamian, jest kimś więcej niż anonimowym bohaterem. Pewnego ranka wstała wcześniej niż zwykle, założyła prosty płaszcz i zeszła do szpitalnej stołówki. Wszyscy zamarli, widząc prezes jednej z największych firm w kraju, która stanęła w kolejce po kawę. Zobaczyła go, pochylonego nad garnkiem, z rękawami podwiniętymi po łokcie, z tą samą spokojną twarzą. Dzień dobry, pani prezes, powiedział cicho, próbując uniknąć spojrzenia. Nie mów tak do mnie, odpowiedziała z uśmiechem. Gdyby nie pan, nie byłoby już żadnej prezes. Usiedli przy małym stoliku. Po raz pierwszy od lat Laura nie rozmawiała o kontraktach, inwestycjach czy strategiach. Zapytała. Ma pan rodzinę? Tylko córkę. Lena. Ma 7 lat. Cały mój świat. To pani fundacja kiedyś opłaciła jej leczenie, prawda? Tak. Ale wtedy to była tylko decyzja podpisana na papierze. Dla mnie cud. To jedno zdanie przebiło jej serce bardziej niż wszystkie choroby razem. Zrozumiała, że przez lata żyła dla wyników, dla akcji giełdowych, dla tytułów w gazetach. A wszystko, co naprawdę miało znaczenie, działo się w ciszy, w życiu takich ludzi jak Michał. Następnego dnia złożyła rezygnację z funkcji prezesa. Zaskoczyła cały zarząd, inwestorów, media.
Nie odchodzę z powodu choroby, powiedziała podczas konferencji prasowej. Odchodzę, bo chcę naprawdę żyć. Chcę zobaczyć ludzi, nie liczby. Kilka miesięcy później założyła nową fundację, Projekt Serce, organizację wspierającą samotnych rodziców i dzieci z chorobami serca. W pierwszym rzędzie, podczas inauguracji, siedzieli Michał i jego córka. Mała Lena podbiegła do Laury i wręczyła jej rysunek, kobieta z sercem w dłoni i podpis „Dziękuję, że znowu bije”. Laura uśmiechnęła się, pierwszy raz od lat z prawdziwym ciepłem. Nie wiesz nawet, jak bardzo. Od tego dnia ich losy splotły się nierozerwalnie. Michał został menedżerem projektów fundacji, a jego córka jej ulubioną małą ambasadorką. Świat, który wcześniej widział w Laurze jedynie zimną miliarderkę, teraz poznał ją jako kobietę, która zrozumiała wartość życia, dopiero gdy biedny ojciec podarował jej drugą szansę. I tak historia, która zaczęła się śmiercią, skończyła się czymś więcej niż życiem, stała się dowodem, że największe serca biją w tych, których świat często nie widzi.